Granice smaku na tych marszach były wielokrotnie przekraczane.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Sądzicie o tym projekcie, jak Konfederacja zagłosuje?
Myślę, że tutaj nie będzie żadnej dyscypliny partyjnej. Każdy zagłosuje tutaj tak, jak chce. Ja będę występował na mównicy sejmowej w tej sprawie między innymi, także no powiem tam o wszystkich negatywnych rzeczach, które dzieją się podczas takich marszy i będę zwracał uwagę na to, że pewne sytuacje nie powinny mieć miejsca po prostu ze względów dobrego smaku.
To znaczy, że zagłosuje pan za?
Natomiast Natomiast z drugiej strony nie wyobrażam sobie, żeby zakazywać ludziom demonstrowania poglądów, jakichkolwiek poglądów. I tutaj też będę wykazywał hipokryzję lewicy, która z jednej strony oczywiście będzie broniła swoich marszy, a z drugiej strony niestety uderza w Marsz Niepodległości.
To jak pan zagłosuje?
Ja będę głosował przeciwko tej ustawie, ale to jest moja osobista sprawa. Tak jak powiedziałem, nie ma dyscypliny partyjnej w tym przypadku. To jest sprawa, to jest sprawa światopoglądowa, tutaj każdy ma, poseł ma wolny głos.
Czy pana zdaniem ta ustawa nie zbliża nas trochę bardziej do Węgier, a może nawet do Rosji?
Ja uważam, że wszelkie ograniczanie wolności, wolności obywatelskich nie powinno mieć miejsca. Natomiast też powinno mieć miejsca, miejsce poważna dyskusja o różnicy pomiędzy wolnością słowa a dowolnością słowa. Granice smaku na tych marszach były wielokrotnie przekraczane.
A był pan kiedyś?
I o tym, no, widziałem relacje chociażby w państwa stacji, widziałem cipko Maryjki, widziałem profanację mszy świętej. To są rzeczy, które po prostu nie powinny się znajdywać nigdy, nigdzie w przestrzeni publicznej, nie w ten sposób, nie w sposób prześmiewczy, absolutnie nie powinny się tego typu rzeczy dziać. I o tym będę mówił, będę to wskazywał, będę w ten sposób mówił o tym, że powinniśmy poważnie dyskutować o tym, co w przestrzeni publicznej powinno mieć miejsce, ale pod kątem dobrego smaku, a nie zakazu.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.